Państwa, no i teraz w zasadzie wszystko już wiemy, chociaż nie wszystko, bo jeszcze najważniejsza informacja dla Państwa dzisiejszego wieczoru. Dlatego zapraszamy teraz na scenę Martynę Wielgosz, Miss Siedleckich Uczelni 2012. Martyna w ubiegłym roku, proszę Państwa, była najpiękniejszą siedlecką studentką. Komu przekaże swoją koronę? Martyna, potrzymamy jeszcze publiczność w niepewności, czy powiemy szybko, tak, żeby... <laughs> A tak? No dobrze, to jeszcze oczywiście możemy porozmawiać. Słuchaj, co się zmieniło w twoim życiu od czasu właśnie tych ubiegłorocznych wyborów? Skorzystaj z mojego mikrofonu.
No jak to, wywiady, życie publiczne się zmieniło, no zupełnie.
Ależ naturalnie. A naturalnie, proszę Państwa, Martyna jest zupełnie inną osobą. No. <laughs> To jest niesamowita rzecz jednak zostać taką miss, prawda? Myślę, że dodaje to pewności siebie, dodaje to jakiegoś takiego sznytu też na co dzień, prawda? W życiu. Prest i prestiżu. O, Martyna dodaje prestiżu, jak najbardziej. Proszę Państwa, no i cóż, ja myślę, że Martyna trzyma już w rękach koronę cudowną, piękną, błyszczącą. No i za chwilę otrzyma ją Siedlecka Miss Studentek 2013. No, proszę Państwa, to jest bardzo ciekawa informacja. Siedlecką Miss Studentek 2013 zostaje finalistka z numerem 7, Aneta Szałka. Aneta Szałka, Miss Uśmiechu, proszę Państwa, i Siedlecka Miss Studentek 2013 z numerem 7 i otrzymuje tablet od salonu Komputronik, talon o wartości 200 zł od salonu Jubiler Niewykłowski. No i proszę Państwa, chwila dla fotoreportera.